13 września 1848 roku Phineas Gage kierował budową toru kolejowego. Jednym z elementów tej pracy było przygotowywanie ładunków wybuchowych w wydrążonej skale. Procedura wymagała przysypania prochu piachem, a potem ubicie go takim oto 3-kilogramowym metalowym prętem o długości metra. Phineas został nagle zawołany przez swojego kolegę, aby coś sprawdzić. Pechowo nachylił się tak, że jego głowa znalazła się dokładnie nad otworem, w którym właśnie rodziła się niekontrolowana eksplozja. Pręt wystrzelił prosto w jego czaszkę. Siła była na tyle duża, że przeszedł na wylot. Wydawać by się mogło, że coś takiego po prostu zabije człowieka na miejscu. Ale nie w tym wypadku. Gage dość szybko odzyskał przytomność, mówił, nawet chodził. Oczywiście powrót do zdrowia wymagał trochę czasu i nie było to zupełnie bezproblemowe, ale ostatecznie mógł wrócić do normalności. Niemal taki sam, jak był wcześniej. Niemal taki sam, ponieważ po wypadku znajomi i pracodawcy Gage'a mieli zauważyć znaczące zmiany w jego zachowaniu. Według nich stał się impulsywny, wulgarny. Nie ma pewności, jak bardzo rzeczywiście się zmienił. Niektóre świadectwa można z miejsca skreślić jako fałszywe. Przykładowo twierdzono, że po wypadku zaczął źle traktować swoją żonę i dzieci, pomimo że w ogóle nie posiadał żony ani dzieci. Inne zachowania mogły wynikać z niechcianej uwagi, jaką Gage wtedy przyciągał, będąc tak szokującym przypadkiem. Jakieś zmiany w zachowaniu chyba jednak rzeczywiście zaszły, ponieważ firma, w której pracował do tej pory, nie chciała przedłużać z nim współpracy, uzasadniając to właśnie zmianami w jego charakterze. Zmiany te jednak po jakimś czasie ustąpiły. Gage miał wiele szczęścia, że przeżył. Ale takie przypadki jak ten, oprócz tego, że zadziwiają tym, jak w ogóle można je przeżyć, dają naukowcom ważne dane pozwalające postawić kolejne kroki w rozszyfrowywaniu działania naszego mózgu. W czasach współczesnych oczywiście zyskujemy coraz lepszy wgląd w jego funkcjonowanie dzięki różnym technikom neuroobrazowania, badania aktywności mózgu przy różnych czynnościach. Ale w 1848 roku przypadki, gdzie można było zobaczyć, jak konkretne uszkodzenie wpływa na zachowanie człowieka, były niezwykle cenne. Gage i jego zmiany osobowości po wypadku były mocnym argumentem za tym, że mózg jest powiązany z osobowością. Można powiedzieć, że ten przypadek był jednym z fundamentów, na którym kilkanaście, kilkadziesiąt lat później została zbudowana kontrowersyjna dziedzina psychochirurgii. Leczenie zaburzeń psychicznych poprzez wycinanie części mózgu brzmi jak dość śmiały pomysł i to za mało powiedziane. To na tej fali z odmętów ludzkiej kreatywności i obsesyjnej próby zrozumienia wszystkiego narodził się niesławny zabieg lobotomii.
Przecięcie kluczowych połączeń w mózgu może i było w stanie wyeliminować pewne objawy, ale tak poważna ingerencja w strukturę umysłu nie mogła obejść się bez skutków ubocznych. Poważne zmiany osobowości wystąpiły u ponad 90% pacjentów. Procedura została później całkowicie zakazana. Jednak poszukiwania trwały. Dziś zamiast od razu wycinać, wiemy, że konkretne części mózgu można na przykład stymulować elektrycznie. Wszczepiane w głowę implanty z powodzeniem leczą depresję albo zaburzenia obsesyjno-kompulsyjne u osób, którym nie pomogły inne sposoby. Chirurgiczne usuwanie pewnych części mózgu wciąż jest jednak praktykowane. Nie są to tak inwazyjne metody jak w wypadku lobotomii, ale na przykład leczenie epilepsji wciąż opiera się w dużej mierze na tego typu zabiegach. Epilepsja jest chorobą, której przyczyny do końca nie rozumiemy. Wiemy, że polega na gwałtownej aktywności elektrycznej neuronów. Można to kontrolować lekami, jesteśmy też w stanie zlokalizować, w której części mózgu ten proces się zaczyna, ale nie zawsze da się wskazać dokładny powód. W szczególnie ciężkich przypadkach, gdy uda się zlokalizować, który rejon mózgu jest źródłem tych spięć, czasem jedynym rozwiązaniem jest tę część usunąć. Problem w tym, że kiedyś zarówno zlokalizowanie problematycznego miejsca, jak i jego usunięcie niekoniecznie było szczególnie precyzyjne. A teraz przyszła pora na przerwę. Sponsorem tego filmu jest Oponeo.pl. W życiu każdego kierowcy przychodzi ten moment grozy. Moment taki jak teraz, kiedy idzie zima i trzeba zmienić opony. Dlaczego jest to moment grozy? Nie mam zielonego pojęcia, ponieważ z Oponeo.pl jest to jedna z najprostszych rzeczy na świecie. Tak się składa, że sam robiłem to niespełna rok temu i chociaż uwielbiam jeździć autem, to nie znam się na nich zupełnie. W Oponeo.pl wystarczy, że wrzucicie model swojego samochodu i dostajecie listę propozycji. Zimowe, letnie, wielosezonowe, cichsze, głośniejsze, każdy z tych modeli na pewno będzie pasował. I jako że Oponeo.pl jest największym sklepem z oponami w Polsce, serwisów partnerskich jest przeszło 1300. Możecie od razu wybrać jeden z nich, a potem w umówionym terminie pojedziecie tam i wasze opony zostaną wymienione. Nie musicie się martwić o nic, o przesyłkę, magazynowanie tych opon, nawet wasze stare opony zostaną zabrane do utylizacji. Jest to więc jedna z najwygodniejszych i najszybszych opcji do zajęcia się tym problemem, czy to ze względu na to, że właśnie przychodzi nowa pora roku, czy po prostu chcecie wymienić zużyte opony albo wymienić je na lepsze. Zachęcam Was bardzo do skorzystania z linku mojego, który znajduje się w opisie pod tym filmem. Przy tej okazji wesprzecie też kanał i będziecie mogli skorzystać z najszybszego sposobu na wymianę opon. Dzięki za uwagę i wracamy do materiału. W 1953 roku Henry Gustav Mollison, znany jako pacjent HM, przeszedł operację neurochirurgiczną mającą na celu wyleczenie jego epilepsji. Operacja w pewnym sensie się udała, bo rzeczywiście jego problem ustał, jednak pojawił się poważny skutek uboczny. Henry został uwięziony w czasie.
Usunięcie dużej części hipokampa miało bardzo specyficzne efekty uboczne. Na pierwszy rzut oka wydawało się, że wszystko działa w porządku. Możliwości intelektualne czy poruszania się pozostały nienaruszone. Szybko jednak okazało się, że czegoś brakuje. Pacjent HM po operacji stracił możliwość zapamiętywania. Nie jest to wystarczająco precyzyjne określenie tego, co przestało u niego działać. Pamięć długoterminowa zasadniczo działała, bo był w stanie przypominać sobie rzeczy, których doświadczył kiedyś albo nauczył się przed operacją. Nie mógł za to tworzyć żadnych nowych wspomnień, choć to też nie jest do końca pełny obraz jego sytuacji. Nie był do tego zdolny w ramach pamięci deklaratywnej, na którą składa się m.in. coś, co jest nazywane często pamięcią autobiograficzną. W związku z tym, pomimo że lekarze wielokrotnie opowiadali mu na przykład, jak znaczący jest jego przypadek dla neuronauki, nie był w stanie tego zapamiętać. Nie był też w stanie zachowywać informacji w ramach pamięci semantycznej, czyli takie czyste fakty w stylu kto jest aktualnym prezydentem również mu umykały. Jednak częścią pamięci długotrwałej jest też coś, co nazywamy pamięcią proceduralną, która odpowiada za naukę czynności manualnych. I ten rodzaj pamięci pozostał nienaruszony. Sprawdzano to, dając pacjentowi do zrobienia ćwiczenie polegające na tym, by narysować gwiazdę, ale patrząc jedynie w odbicie w lustrze. Może wam się to kojarzyć z czymś w stylu rysowaniem czegoś ręką, którą zazwyczaj nie rysujecie. Jest to czynność jako tako znajoma, ale jednak wymagająca nauki w pewnym sensie od zera. Henry wykonywał więc to ćwiczenie wiele, wiele razy, żeby można było zobaczyć, czy następuje jakaś poprawa. Powinien był w stanie nauczyć się tego i robić to coraz lepiej. Z kolejnymi próbami faktycznie szło mu coraz lepiej, pomimo że jego pamięć sięgała jedynie te wspomniane 30 sekund wstecz i sam pacjent nie pamiętał nawet, żeby kiedykolwiek wcześniej próbował narysować gwiazdę, patrząc tylko i wyłącznie na jej odbicie w lustrze. Możemy sobie tylko wyobrazić, jak to wyglądało. Z perspektywy naukowców mieliśmy do czynienia z przypadkiem człowieka, który na 100% robił tę rzecz wiele razy, ale zupełnie tego nie pamiętał. I w tym, jak to robił, było widać, że jego ciało nabierało pewnych umiejętności. Jego mózg gdzieś zachowywał tę wiedzę, te doświadczenie, którego sam człowiek na świadomym poziomie nie pamiętał. Henry Molaison dożył w takim stanie aż 82 roku życia, czyli przez 53 lata funkcjonował, pamiętając właściwie tylko i wyłącznie bieżącą sytuację. Musiał znaleźć sposoby, aby rekompensować sobie ten brak. W ramach ćwiczenia swojego mózgu regularnie rozwiązywał krzyżówki, świetnie radził sobie z hasłami związanymi z wiedzą dotyczącą rzeczy sprzed operacji. Gorzej było z tymi po, jednak i na to znalazł pewną metodę, pewne obejście, bo okazało się, że był w stanie modyfikować już istniejące w jego głowie wspomnienia.
Jeśli miał jakieś informacje, które już wcześniej, przed operacją pamiętał na jakiś temat, był w stanie je zmodyfikować i później zapamiętywał tę zmodyfikowaną wersję starych wspomnień. W wypadku pacjenta HM usunięcie dużej części hipokampa doprowadziło do utraty pamięci długotrwałej. Jest to oczywiście bardzo istotna rzecz w naszych życiach, ale są też inne. Co na przykład jeśli stracilibyśmy emocje? W takiej sytuacji mogą znaleźć się ludzie z uszkodzoną brzuszno-przyśrodkową korą przedczołową. Konsekwencje tego są jeszcze większe niż można by się było spodziewać. Oczywiście sami możemy stwierdzić, że emocje są ważne, to dzięki nim możemy lubić, nie lubić, przeżywać rzeczy w sposób, który sprawia, że stają się one dla nas ważne. Ale być może nie wszyscy stwierdziliby, że może to też poważnie wpłynąć na racjonalne myślenie. Mało tego, na podstawie wypowiedzi niektórych osób można by było być przekonanym, że pozbycie się emocji doprowadzi do poprawy racjonalnego myślenia, że prawdziwie racjonalne myślenie to właśnie takie, w którym nie występuje ani gram odczuć. Nic bardziej mylnego. Okazuje się, że jeśli zabrać ludziom emocje, podejmowanie decyzji staje się dużo trudniejsze. No bo co z tego, że możemy wypisać wszystkie argumenty, na przykład za kupieniem domu, jeżeli nie mają one dla nas żadnego znaczenia? Ogródek może być fajny, ale tylko jeżeli posiadanie ogródka wywołuje w nas jakąś pozytywną emocję. Bez tego rozważanie, jaką pralkę kupić albo czy oszukać drugiego człowieka, stają się jednym i tym samym. Rzeczy, które często uznajemy jako racjonalne, które po prostu są tym właściwym sposobem na zrealizowanie czegoś, bardzo często są po prostu naszymi emocjami i wartościami zakamuflowanymi jako zdrowy rozsądek. Kiedy źródło ataków epileptycznych jest bardzo trudne do ustalenia, a przypadek naprawdę ciężki, możliwe jest przecięcie spoidła wielkiego. Jest to część mózgu, która łączy obydwie półkule ze sobą i jest głównym kanałem przepływu informacji pomiędzy nimi. Mogłoby się wydawać, że przerwanie tego połączenia będzie nieść ze sobą jakieś katastrofalne skutki. Tymczasem wcale tak nie jest. Większość ludzi po takiej operacji funkcjonuje normalnie i trudno zauważyć coś nietypowego, dopóki nie przeprowadzi się precyzyjnych testów. Przykładowo, jeśli zrobimy tak, że osoba badana z przeciętym spoidłem wielkim lewym okiem będzie widzieć jeden obiekt, a prawym okiem drugi, będzie w stanie narysować tylko to, co widziała tym lewym okiem, a opisać jedynie to, co zobaczyła prawym. To przez to, że każde z oczu jest połączone z przeciwległymi półkulami mózgu, czyli na przykład lewe oko jest podłączone do prawej półkuli, a z kolei te różne półkule są wyspecjalizowane w innych zadaniach. Co jest jednak jeszcze ciekawsze, to że osoby badane nie zdają sobie sprawy z tego, że coś jest nie tak. To znaczy mogą wiedzieć o tym, ale nie mają poczucia, że coś im umyka, że w ich umyśle są informacje, do których nie posiadają dostępu. No bo w końcu oko widzi, ale pacjent już nie.
Dobrze pokazuje to jedno z wielu badań, które przeprowadził profesor Michael Gazzaniga. W ramach eksperymentu badanemu zostały wyświetlone dwa słowa: dzwon i muzyka. W taki sposób, że słowo dzwon było widziane przez lewe oko, a muzyka przez prawe. Następnie pacjentowi pokazano planszę przedstawiającą różne obrazki kojarzące się z muzyką, czyli byli tam na przykład ludzie z bębnami, trąbka, organy i dzwon. Badany miał wskazać dowolny obrazek lewą ręką, ponieważ ta ręka jest kontrolowana przez prawą półkulę, a prawa półkula miała tylko dostęp do słowa dzwon. Ten człowiek wskazywał właśnie na obrazek dzwonu. Mając do wyboru wszystkie obrazki, bo przypominam, że wybór był dowolny. Kiedy został zapytany o to, dlaczego wybrał akurat ten obrazek, nie był świadomy, że w ogóle pokazano mu słowo dzwon, dlatego że za mowę odpowiada półkula lewa i ona najwyraźniej miała dostęp tylko do słowa muzyka. Badany odpowiedział więc, trochę racjonalizując swoją decyzję, że muzyka skojarzyła mu się z dzwonem, który słyszał wcześniej i to według niego było jedynym powodem, dla którego wskazał akurat ten obrazek. Wiem, że jest to dosyć skomplikowane, ale jeśli prześledzicie to krok po kroku, zrozumiecie dokładnie, o co chodzi. Obie półkule specjalizują się w czymś innym. Jedna ma dostęp do mowy, druga ma dostęp do pisania i tak samo. Jedna ma dostęp do informacji, które widzi tylko lewe oko, druga ma dostęp do informacji, które widzi tylko prawe oko. W taki oto sposób dostajemy niezwykłą mieszankę różnych funkcji, ale też różnych informacji, które znajdują się w poszczególnych półkulach, a te półkule w tym wypadku nie mogą się ze sobą komunikować, nie mogą sobie przekazywać tych informacji. Mózg człowieka, który jakoś podejmuje te decyzje, ale nie jest do końca świadomy wszystkiego, co się na nie składa, uzupełnia te luki w jakiś sposób, który jest dla niego intuicyjny, który sprawia, że nie wydaje mu się, że odchodzi od zmysłów, tylko podejmuje racjonalne decyzje. Tego typu sytuacja może kojarzyć się z innym zjawiskiem, nazywanym ślepowidzeniem. Polega ono na tym, że dana osoba nie jest świadoma tego, że widzi. Jeśli z nią porozmawiamy, wyjdzie na to, że jest niewidoma, bo tak będzie opisywała swoją rzeczywistość. Jednocześnie jednak, gdy będzie musiała przejść przez korytarz, bez problemu ominie wszystkie przeszkody. Jak to możliwe? Czy ta osoba kłamie? Oczywiście nie da się tego do końca wykluczyć, nie da się tego zweryfikować, ale jeśli nie kłamie, oznacza to, że można widzieć, ale o tym jednocześnie nie wiedzieć. I porównując to do tego przypadku, który mieliśmy wcześniej, wydaje się to mieć całkowicie sens, bo to nasz mózg widzi, ale nie przesyła nam tej informacji do części mózgu, która odpowiada za świadomą analizę tego, co dzieje się wokół nas.
Osoby z przeciętym spoidłem wielkim mają często problem z nauczeniem się czynności wymagających asymetrycznych ruchów. Może to być na przykład gra na perkusji, gdzie musimy wykonywać różne ruchy, ale jednocześnie składają się one na wspólną całość. Co ciekawe jednak, te same osoby są w stanie nauczyć się rysować dwiema rękami dwie różne rzeczy, zupełnie tak, jakby każdą z rąk kierował osobny system. Tego typu przypadki mogą podsunąć nam pomysł, że półkule mózgu są w pewnym sensie niezależne od siebie. Może nawet do tego stopnia, że każda z nich posiadałaby swoją własną świadomość. Jeśli weźmiemy pod uwagę, że możliwe jest usunięcie całej półkuli mózgu, czyli nie tylko tego połączenia między nimi, całej połowy mózgu i ludzie też są w stanie funkcjonować potem normalnie, być może coś jest na rzeczy. Pozostała półkula w sytuacji, w której zostaje sama, jest w stanie się zaadaptować i zacząć wykonywać wszystkie funkcje, do których wyspecjalizowana była ta druga, usunięta półkula. Co w takim razie, jeśli wzięlibyśmy tę wyciętą półkulę i wsadzili ją do innego ciała? Czy powstałyby dwie osoby? Czy jedna ogarniałaby pewne rzeczy lepiej niż druga? A jeśli tak, to jak to działa w całym zdrowym mózgu? Gdzie jesteśmy my? I czy jest tutaj ktoś jeszcze? Aby odpowiedzieć na to pytanie, dwóch naukowców, Donald i Valerie McKay, przeprowadziło nietypowe badanie polegające na tym, że osoba badana grała sama ze sobą w coś w stylu 20 pytań. Wyświetlano więc liczbę, tak aby informacja była dostępna tylko dla lewej półkuli, a prawa półkula, odpowiedzialna za mowę, miała zgadywać, co to jest za liczba. Lewa półkula mogła podpowiadać, wskazując na tabliczkę z napisem mniej albo więcej, i to działało do tego stopnia, że w pewnym momencie, gdy badana osoba zgadywała, że chodzi o 1, a ręka wskazała, że mniej, badany się zirytował, bo przecież nie ma nic poniżej 1 i dopiero po chwili przypomniał sobie o tym, że istnieje 0. Jednocześnie, gdy wprowadzono element zapłaty za podpowiedzi, okazało się, że obie półkule są bardzo zgodne w celach, co badacze interpretowali jako znak, że ostatecznie obie półkule działają jako jeden system. Eksperymentów, które miały rozstrzygnąć ten problem, przeprowadzono wiele, jednak do tej pory ta kwestia pozostaje nierozwiązana. W przypadku Phineasa Gage'a i jego niefortunnej historii z prętem zmiany były nagłe i brutalne. Co jednak jeśli mózg byłby powoli ściskany przez 30 lat? Taki przypadek opisano w czasopiśmie naukowym The Lancet w artykule z 2007 roku, gdy 44-letni francuski urzędnik zgłosił się ze słabą nogą W ramach poszukiwania przyczyny zrobiono mu tomografię mózgu i znaleziono coś szokującego. Normalnie w czaszce znajdują się 4 komory, w których wytwarzany jest i zbierany płyn mózgowy, który następnie jest rozprowadzany. W przypadku wspomnianego urzędnika nie wszystko jednak działało tak jak trzeba i w 2 z 4 komór ten płyn się gromadził. W wyniku tego te komory bardzo powoli rosły, rozpychając mózg na boki, aż zredukowały go. Zredukowały mózg do cienkiej warstwy. Ten przykład można często znaleźć opisany w prasie w stylu mężczyzna bez mózgu pracuje w urzędzie, ma żonę i dwójkę dzieci, ale ten nagłówek byłby mocno mylący. Ten mózg tam jest. Na pewno nie ma typowej struktury po tym, jak został tak ściśnięty, tak skompresowany, ale najwyraźniej jakoś przystosował się do sytuacji. Na podstawie tych wszystkich przypadków możemy zauważyć, że mózgi mają w pewnym sensie różne moduły. Określone części są wyspecjalizowane w konkretnych funkcjach i jeśli zostaną uszkodzone, mózg może mieć problem z wykonywaniem tych funkcji. Z drugiej strony, co z modułami w przypadku urzędnika, gdzie komory na płyn mózgowy zajęły większość przestrzeni normalnie przeznaczonej na mózg. Czy te moduły były ułożone jakoś inaczej? A może ich tak do końca po prostu nie ma? Gdy badano osoby niewidome podczas czytania alfabetu Braille'a, zauważono, że aktywna jest część mózgu, która normalnie jest odpowiedzialna za przetwarzanie bodźców wzrokowych. Podobny efekt zaobserwowano u niewidomych, którzy są w stanie w jakimś stopniu stosować echolokację, czyli w trakcie korzystania z tej techniki uaktywniała się część mózgu odpowiedzialna normalnie za przetwarzanie obrazu. To pokazuje, jak mózg jest w stanie się zreorganizować, wykorzystać części, które już nie mogą spełniać określonych funkcji, do czegoś innego. Jeżeli weźmiemy całkowicie zdrowych ludzi, którzy normalnie widzą i zaczniemy uczyć ich Braille'a albo echolokacji, efekt jest taki sam. Gdy będą czytać Braille'a, nie będzie aktywować się część mózgu odpowiedzialna za dotyk, tylko ta odpowiedzialna za wzrok. To sugeruje nam nie tylko, że mózg ma ogromne możliwości przystosowywania się, plastyczności, ale możliwe, że jest zdecydowanie bardziej poplątany niż przyjmuje się w tym typowym modułowym spojrzeniu. Mózg składa się z miliardów neuronów i jest niezwykle skomplikowanym systemem. To tak, jakbyście składali zestaw Lego kawałek po kawałku zgodnie z instrukcją i na końcu, po godzinie, dowiedzieli się, że ta figura, którą ułożyliście, to tylko jeden z przeszło setek milionów fragmentów, które razem stworzą jeszcze większą całość.
Tak właśnie złożony jest nasz umysł, machina, której tryby napędzają jeszcze mniejsze tryby. Miliardy elementów składających się na jeden układ nerwowy, neuronów, które nie są uwięzione w metalu jak tranzystory, z których składa się komputer. Każda komórka to biologiczna tkanka, elastyczna, mogąca się zmieniać. I jej możliwości po tych wszystkich latach badania mózgu wciąż potrafią nas bardzo mocno zaskoczyć.